Międzyrzecze to silnie zalesiony i pofałdowany pas nabrzeża położony między południowym brzegiem Morza Północnego a pasmem górskim zwanym Dachem Świata. Niewiele wiadomo o tej krainie, gdyż większość jej obszaru zajmują nieprzyjazne ludziom tereny. Znajduje się tam wiele rzek, jezior, wiosennych rozlewisk, zdradliwych bagien, zadrzewionych pogórzy, leśnych ostępów i kniei. Czasami można natknąć się na śmiertelnie niebezpieczne uroczyska. Region obfituje w zwierzynę łowną, słodkowodne ryby i leśne owoce, lecz także w drapieżniki. Z punktu widzenia Królestw Zachodnich to ziemia niczyja, zamieszkana przez dzikie plemiona pogan, których należy podbić, nawrócić i włączyć do Ligi Zachodniej. Królestwo Rugii, sąsiadujące z Międzyrzeczem, od dekad bezskutecznie próbuje je podporządkować. Rugijczycy podejrzewają, że południowy sąsiad Międzyrzecza, górale z Konfederacji Ustrii, dostarczają miejscowym plemionom broń, co jest źródłem narastających napięć między Rugią a Ustrią. Od północnego wschodu Międzyrzecze graniczy z krainą Wielkich Jezior, której mieszkańcy rzadko angażują się w sprawy sąsiadów, pochłonięci własnymi problemami. Nieliczni śmiałkowie, którzy zapuścili się głęboko w puszczę Międzyrzecza, opowiadają o tajemniczych miastach wkomponowanych w naturalny krajobraz. Ile jednak w tych opowieściach prawdy, trudno zgadnąć.